Dzień dobry. W dzisiejszym filmie przedstawię zapis prostych działań matematycznych, dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie w arkuszu kalkulacyjnym. Do filmu wykorzystam konto Gmail oraz arkusz, który jest dostępny w usłudze. A więc tutaj klikamy na aplikację Google, przewijamy, wybieram arkusze. Po wczytaniu okna nie wybieramy żadnego szablonu tutaj, bo w tej chwili to jest nam niepotrzebne. Wybieramy pusty arkusz. <clears throat> Po wczytaniu mamy okno naszego arkusza kalkulacyjnego i jak on zbudowany jest. Tutaj mamy do góry takie pola, które są nazwane A, B, C, D, aż do literki Z. To są kolumny. Po lewej stronie mamy wiersze, które są wartościami liczbowymi nazwane. I teraz tutaj, jeżeli klikam myszką, to pojawia się taki kwadracik obramowany niebieską yy, linią tymczasowo. To jest tak zwana komórka. Każda komórka ma swoją niepowtarzalną nazwę. A więc jeżeli tutaj wybierzemy sobie tą komórkę, to ta komórka będzie miała nazwę kolumny i wiersza. Nazwa jest to przecięcie kolumny z wierszem. A więc w tym przypadku będzie to A dwa. Tutaj będzie B pięć. Jeżeli wejdziemy sobie niżej i tutaj ta komórka to będzie D sto jedenaście. Także w ten sposób będą nazywane komórki w naszym arkuszu kalkulacyjnym. To znaczy nie tylko w tym arkuszu, który jest tutaj dostępny w usłudze Gmail, ale również w arkuszu kalkulacyjnym w pakiecie Office'a. Tutaj mamy komórkę, która służy do zapisywania formuły. Jak to wygląda? Zaraz Wam zademonstruję. Z tym, że najpierw tutaj powpisujemy sobie wartości liczbowe. Wpisaliśmy sobie jakieś wartości liczbowe. W arkuszu kalkulacyjnym możemy przemieszczać się za pomocą tabulatora poziomo lub klikając myszką w określonym miejscu naszej komórki. Możemy również przesuwać się z wykorzystaniem kursorów, to znaczy strzałka góra, dół, lewo, prawo. Dobrze, teraz tutaj w tym miejscu, albo może tutaj w tym miejscu, w tej kolumnie zrobimy działanie, dodawanie.
Dodawanie, tutaj będzie mnożenie, tutaj będzie dzielenie i odejmowanie. Dobrze. Rozpoczynamy od pierwszego działania, dodawanie. Chciałbym dodać trzy plus cztery. Z tym, że w arkuszu kalkulacyjnym nie używamy wartości liczbowych, które są w komórce, tylko nazwy komórek, które są przypisane do danej wartości, którą chcemy obliczyć. Teraz kolejna rzecz. Formułę zaczynamy od znaku równa się. Teraz zobaczcie, gdy w tej komórce wpisałem znak równa się, to znak równa się pojawił się również w oknie tutaj, które służy nam do wpisywania formuły. I teraz tą formułę możemy wpisywać obojętnie, czy to będziemy wpisywać tutaj w miejscu, gdzie jest yy, pole do wpisywania formuły, czy też w komórce, yy, gdzie chcemy otrzymać wynik. To nie ma znaczenia. I teraz co dalej? Chcemy wpisać adres tej komórki. To będzie A dwa. Z tym, że nie muszę wpisywać tego z ręki A dwa, tylko wystarczy kliknąć na komórce, którą chcę wprowadzić do formuły. A więc mamy, jak widzicie, program już nam sam wpisał wartość A dwa, teraz plus i druga komórka. Jak widzicie, tutaj mamy zapisaną formułę, jak i w komórce to jest to samo. I teraz, żeby otrzymać wynik, naciskam Enter. Otrzymaliśmy wynik. trzy plus cztery jest siedem. Ale zobaczcie, jeżeli ja teraz kliknę w tą komórkę, to w komórce, gdzie mamy wynik, mam wynik siedem. Natomiast w polu formuły mam zapisane działanie matematyczne, które posłużyło mi do obliczenia wartości dodawania. trzy plus cztery jest siedem. Ale tutaj w wartości formuły nie mamy trzy plus cztery, tylko mamy równa się A dwa plus B dwa, to znaczy nazwy komórek. To jest bardzo ważne. I teraz co zrobić, żeby obliczyć kolejne działania? Nie muszę tutaj klikać i pisać kolejnej formuły, tylko wystarczy kliknąć w miejscu, gdzie mam wynik. Ustawiamy kursor myszki w prawym dolnym narożniku komórki, naciskam lewy klawisz myszki i przeciągam w dół. Jeżeli bym poleciał, bym zaznaczył za dużo komórek w dół, puszczam lewy klawisz myszki Program wyliczył mi. Ale tu okazało się, że mam zero. Dlaczego? Ponieważ tutaj w tym polu nie mamy żadnych wartości liczbowych, które chcemy liczyć. W wyniku czego możemy po zaznaczeniu tych komórek za pomocą lewego klawisza myszki zaznaczam to, naciskam Delete, mam usunięte. Także w ten sposób zapisujemy działania dodawania. Teraz zrobimy mnożenie. Tak jak poprzednio. Do formuły używamy znak równa się i teraz wykorzystujemy nazwy komórek. Ta komórka do mnożenia, jako mnożenie używamy gwiazdki razy ta komórka. Jak widzicie, w polu formuły i w polu komórki mamy ten sam zapis. Naciskam klawisz Enter. <clears throat> Program wyliczył mi. Mamy cztery razy trzy jest dwanaście. Ale tak poprzednio, widzicie, jak widzicie, w komórce mam gotowy wynik, natomiast w polu formuły mam zapis działania, który umożliwił mi obliczenie mnożenia, żeby otrzymać wynik mnożenia. I teraz, tak jak poprzednio, ustawiam kursor, kursor myszki w prawym dolnym narożniku komórki, naciskam lewy klawisz myszki i przeciągam w dół. Program wykonał działanie. Teraz zrobimy sobie dzielenie, a więc robimy równa się i teraz zaznaczamy komórka, mamy A dwa, ukośnik, slash, który jest koło prawego klawisza Shift i druga komórka B dwa. Naciskamy klawisz Enter, mamy trzy podzielone przez cztery, mamy zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Klikamy ponownie na wynik, ustawiamy kursor myszki w prawym dolnym narożniku komórki, naciskam lewy klawisz i przeciągam w dół. Program wykonał działania. Dzielenie. Tylko zobaczcie, jeżeli ja tutaj teraz kliknę sobie w komórce, mam wynik, natomiast w polu formuła mam zapis formuły, która posłużyła mi do wykonania tego obliczenia. Kolejne działanie, odejmowanie. Mamy Równa się. I tutaj zademonstruję Wam dwie metody, bo w sumie możemy zrobić tak. trzy minus cztery albo cztery minus trzy, w zależności od tego, co od czego chcemy odjąć. A więc mamy formułę równa się A dwa, to jest trzy, następnie minus i ta komórka. I teraz naciskamy klawisz Enter. I otrzymaliśmy, że trzy minus cztery mamy minus jeden. Teraz, żeby obliczyć pozostałe, powielamy formułę w dół i akurat wszędzie dostaliśmy minus jeden. Co będzie, jeżeli ja tutaj zamiast na przykład pięć zrobię trzy? Będziemy mieli wtedy cztery minus trzy. Zobaczcie, tutaj mamy wynik, naciskam Enter i zobaczcie, program automatycznie mi to poprawił. Zaktualizował wynik. Mamy cztery minus trzy jest jeden. Dobrze, ja mówiłem wcześniej, że <clears throat> działanie odejmowania przedstawię na dwa sposoby. A więc tutaj zrobimy sobie tak, trzy minus cztery to było. A więc zrobiliśmy sobie trzy minus cztery, mamy wynik tutaj. Natomiast tutaj zrobimy odwrotnie. Zrobimy równa się i będzie cztery minus trzy. Enter. Powielimy formułę w dół i mamy wyliczone. Z tym, że teraz tutaj było cztery minus trzy. To znaczy w tej kolumnie żółtej zrobiliśmy działanie, że było to trzy minus cztery, dostaliśmy wartość ujemną. W tej kolumnie, niech będzie to zielona kolumna, zrobiliśmy działanie odejmowania w ten sposób, że to było cztery minus trzy. Także w ten sposób możemy obliczyć, zapisać proste działania matematyczne. I najważniejsza rzecz, proszę zapamiętać, że ja tutaj powiększę wartość, równa się. Do zapisu formuły używamy nazwy komórki, a nie wartości liczbowej. A więc w naszym przypadku, jeżeli chciałbym tutaj zapisać dodawanie, to robimy nazwa komórki plus Druga nazwa komórki i naciskamy Enter. I mamy wynik działania. Teraz jeżeli kliknę tutaj na komórkę, nie otrzymuję już zapisu formuły, tylko mam gotowy wynik. Natomiast ten zapis formuły jest widoczny tylko i wyłącznie tutaj w polu formuła. A więc mamy równa się A dwa plus B dwa. I to jest prawidłowy zapis formuły w arkuszu kalkulacyjnym. Bardzo proszę o tym pamiętać. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Dziękuję bardzo.